Pozwólcie, że się skupię. W prowokacji posłużą się koleją, e, być może całym zestawem e, towarowym, kolejowym. To jest bardzo ważne, drodzy Państwo. E, to będzie bardzo poważna prowokacja. Mam nadzieję, że nie będzie tak, że właśnie po tej prowokacji zaistnieje panika, e, o której mówię i którą coraz bardziej czuję. Bądźcie cierpliwi.
Nagle powstanie taka wyraźna polaryzacja między jedną a drugą stroną konfliktu międzynarodowego. Zwrócimy uwagę na to, że świat, e, że pewne państwa się swoim zachowaniem określą i e, w pewnym sensie będą pokazywały, po której stronie są. Dotychczas mieliśmy taką sytuację, że w gruncie rzeczy e, Rosja e, toczyła wojnę na Ukrainie i prawdę mówiąc nie było takich taki innych państw, inne państwa nie stawały w sposób jakiś za Rosją, że powiedzmy w jakiś sposób by się stawiały warunki albo odgrażały. W tym przypadku zacznie wyraźnie być zauważana polaryzacja tych dwóch sił, dwóch sił przeciwnych sobie i to będą siły międzynarodowe.